Witajcie moi drodzy w kreatywnym obiekcie multifunkcyjnym. Dzisiaj chciałabym zaprezentować Wam kolejne ciekawe doświadczenie, które możecie wykonać sami w domu. Będziecie potrzebowali do tego bardzo prostych produktów, które na pewno znajdują się w Waszych domach. Będą to trzy słoiczki, trzy jajka, ocet, woda, pasta do zębów z fluorem, obojętnie jakiej firmy, ważne, żeby w składzie zawierała fluor. I do tego jeszcze pędzelek. Teraz tak, do tych dwóch słoiczków wlewamy ocet. Substancja, która znajduje się w tych słoiczkach, będzie stanowiła naszą próbę badawczą, którą za chwilę przeprowadzę. Do pozostałego słoika wlewam wodę. Będzie to nasza próba kontrolna. Jedno jajko umieszczam w słoiczku z wodą. Drugie jajko umieszczam w słoiczku z octem. I trzecie jajko też umieszczę w słoiczku z octem, ale zanim to wykonam, pokryję całą skorupkę cienką warstwą pasty do zębów. Ok, moje jajko jest już całe pokryte pastą. Teraz umieszczę je w odpowiednim słoiku z octem. Pozostawiamy te jajka do obserwacji na całe dwadzieścia cztery godziny. W międzyczasie możecie przychodzić, kontrolować, czy zachodzą jakieś zmiany w słoiczkach.
Moi drodzy, minęła godzina i już możemy zaobserwować, że w pierwszym słoiczku nie zadziało się właściwie nic, natomiast w drugim dzieje się bardzo dużo. Wokół jajka wytworzyła się taka warstwa małych, drobnych pęcherzyków, co e, daje nam od razu do zobaczenia i do zrozumienia, że ocet silnie działa na skorupkę jajka. W ostatnim słoiczku, który, w którym też jest ocet, ale jest też pasta do zębów, możemy zauważyć, że pasta stanowi trochę taką barierę ochronną i ocet nie dostaje się bezpośrednio do skorupki. Zobaczymy, co będzie dalej po kolejnych dwudziestu trzech godzinach. Witajcie moi drodzy, wracamy do Was po dwudziestu czterech godzinach i teraz przedstawimy Wam wyniki naszych y, eksperymentów przeprowadzanych tutaj dzień wcześniej.
Tak oto prezentują się nasze jajka. Możecie zauważyć, że troszkę się od siebie różnią. Pierwsze jajko, które było naszą próbą kontrolną, było zanurzone w wodzie, zachowało w pełni skorupkę, nie ma żadnych ubytków, po prostu nie zadziało się nic. Słyszymy, że dalej jest twarda skorupka, więc jak najbardziej ochrona tutaj jajka zadziałała. W drugim przypadku, gdzie jajko mieliśmy w samym occie, zobaczcie, skorupka rozpuściła się w occie. I ponadto mamy teraz taką jakby gumową otoczkę. Nasze jajko jest teraz gumową piłeczką. Można spokojnie zaobserwować, gdzie znajduje się żółtko, gdzie jest białko. Wygląda to bardzo interesująco. Natomiast nasza trzecia próba, która była też próbą badawczą, jajko było zanurzone w occie, ale pokryte warstwą pasty do zębów. Również stało się elastyczne, czyli tutaj skorupka straciła poniekąd swoje właściwości, ale część skorupki pozostała. Zobaczcie. Tutaj w ogóle nie ma skorupki, a tutaj jeszcze się zachowała. Też jest elastyczne to jajko, ale ma pewną lekką barierę ochronną. To doświadczenie pokazuje nam idealnie działanie kwasu na strukturę wapienną, jaką jest w tym przypadku skorupka jajka. Wasze zęby również stanowią taką strukturę wapienną i codziennie dostarczając mu mnóstwo kwasów z pożywienia, na przykład jedząc owoce, pijąc soki i mnóstwo innych pokarmów, należy myć zęby pastą z fluorem, najlepiej po każdym posiłku, ale oczywiście nie zawsze jest to możliwe, więc przynajmniej trzy razy dziennie starajcie się to robić, a wtedy zapewnicie ochronę swoim zębom. Moi drodzy, mamy yy, nadzieję, że to doświadczenie zainspirowało Was odrobinę i bardzo pragniemy zobaczyć Wasze wyniki obserwacji. Wszystkie doświadczenia, które przeprowadzicie, chętnie zobaczymy.